Wstyd, żenada i kompromitacja, czyli trzy słowa, które najlepiej opisują występ Liverpoolu w meczu z Manchester United. Zapraszam na szybkie podsumowanie tego widowiska. Co ja mogę powiedzieć? Ci, co byli dzisiaj na live, to wiedzą. Liverpool grał beznadziejnie. Zacznę od plusów, bo jest ich bardzo mało i potem przejdziemy do całego przebiegu gry. Plus gol Cody'ego Gakpo i wykorzystanie rzutu karnego przez Mohameda Salaha oraz gra Gravenbercha. Tyle. Minusy, a bardziej jak wyglądał przebieg gry, no to już od samego początku United rzuciło się na Liverpool, no nie wiem do końca, jak to opisać, ale mieli bardzo dużo miejsca, żeby tworzyć sobie sytuację. Fakt, nie potrafili ich wykorzystać, jak na przykład Amad spudłował, no strzelił jakby od bramki, a nie w bramkę, czy Højlund strzelający w sam na sam w środek, w Alissona. Ale z drugiej strony mieliśmy grę Liverpoolu, który był wypchnięty z pola karnego United, nie mógł stworzyć żadnej sytuacji, musiał grać dalekie przerzuty, no stworzył sobie dwie, trzy dogodne sytuacje, no ale ich nie wykorzystał. W szczególności fatalnie dzisiaj zagrał Trent Alexander-Arnold, który zawalił pierwszego gola, no wykopał piłkę, Licha, Martinez przeciął ją, zrobił rajd przez prawie pół boiska, dostał z powrotem piłkę i strzelił pod poprzeczkę. I tak United wyszło na prowadzenie, potem na szczęście udało się wyrównać, potem udało się wyjść na prowadzenie, aż w końcu Diallo, który wcześniej nie strzelił, to strzelił. Żenada. Już pominę sam fakt, że Maguire miał szansę zamknąć mecz w praktycznie ostatnich minutach, no tylko nie strzelił, ale <laughs> czemu mówię, że to taki wstyd, żenada i kompromitacja? No, dużo mówi sam fakt, że United było 14 przed tym meczem, Liverpool pierwszy. Ostatni raz, kiedy United wygrało na Anfield w lidze, to 2016, ostatni raz, kiedy strzelili tam gola, 2018. Teraz remis 2-2. Jakby ja rozumiem, że ten mecz to praktycznie nie ma wpływu na walkę o tytuł mistrzowski, dalej jesteśmy pierwsi, dalej ogromna jest przewaga, ale jednak każdy mecz to osobna historia, w szczególności takie derby, no każdy powinien chcieć wygrać, a tutaj no nie było tego widać. Znaczy dobra, może przesadzam, było widać, że chcą wygrać, ale no nie potrafili nic zrobić. Nie wiem, może zjadła ich ta presja. Sam obstawiałem wysokie zwycięstwo Liverpoolu, ale miałem z tyłu głowy i to mówiłem także na live, że boję się, że coś pójdzie nie tak, że ta presja ich zje. No i jak widać, wyszło co wyszło. Dajcie znać w komentarzach, czy byliście na live, albo czy sami oglądaliście ten mecz. A jeżeli się spodobało i chcielibyście widzieć więcej tego typu podsumowań, mam nadzieję, że nie będzie więcej tego typu podsumowań, <laughs> to zaobserwujcie.